Witamy po przerwie w programie Biznes to Ludzie. Dzisiaj naszą gościnią jest Marlena Huszczak i kontynuujemy naszą rozmowę o ludziach w organizacji, bo w swojej firmie nie mówi się już HR. Dlaczego?
Dlatego, żeby uwypuklić funkcję, sens naszej funkcji, bo oczywiście to nie jest tak, że nie mamy administracji HR-owskiej, czy nie mamy też różnych innych rzeczy, które są z HR-em związane, ale tak naprawdę sensem istnienia tej funkcji jest wiedza na temat ludzi. A jesteśmy tego typu biznesem, który faktycznie na ludziach się opiera i to ludzie powodują, że odnosi sukces bądź go nie odnosi. Ja na początku sporo na ten temat myślałam, ponieważ no, ta zmiana bezpośrednio mnie dotyka i powiem szczerze, że jestem ogromną fanką tej zmiany i też widzę, co ona zmieniła w moim życiu i w moim postępowaniu. Jak usłyszałam, że jestem ekspertem od ludzi, to stwierdziłam, że jeszcze odważniej będę mówiła o takim punkcie widzenia w danej sytuacji, jeżeli chodzi o ludzi. Szczególnie, że no, jesteśmy w transformacji, jak pewno każda organizacja, teraz jest dodatkowo jeszcze transformacja technologiczna. I ta wiedza o ludziach, o tym, jak się zachowują w zmianie, jak generalnie zarządzać ich motywacją, co dla nich jest ważne, jest kluczowa. Drugą, uważam, ważnym słowem, które w tej funkcji występuje, akurat w naszej firmie nie, ale generalnie często się zdarza, to jest culture. I to jest też zmiana, z którą absolutnie się zgadzam, ponieważ kultura organizacyjna jest tym, co powoduje, że tworzymy zespół, co powoduje napęd do tego, do działania, więc people and culture jest jak najbardziej o wiele właściwsze niż HR. I też uważam, że zmiana zaczyna się od słowa. I zupełnie inaczej, tak nawet jak sobie myślę emocjonalnie, jak nazwałabym się HR-em, a człowiekiem od ludzi, to jest zupełnie, zupełnie inne takie poczucie tego, po co ja w organizacji jestem i co ja mogę do tej organizacji wnieść.
No ale jednocześnie jesteś członkinią zarządu, odpowiadasz za wyniki firmy, a tutaj mówisz kultura, empatia i tak dalej. No, z jednej strony fajnie, że to firma wyszła z tą inicjatywą, a nie musieliście oddolnie przekonywać. Ale co byś powiedziała takim zarządom, które mówią w ogóle, O czym my mówimy?
Znaczy ja bym poprosiła, żeby odpowiedzieć sobie na jedno pytanie, skąd się biorą wyniki. Bo mam wrażenie, że czasami, sądząc po różnych dyskusjach, że te tabelki ze sprzedażą nie są powiązane z zespołami, które to robią. I to jest ogromny błąd, ponieważ jakby połączenie tych dwóch rzeczy dopiero powoduje, że możemy świadomie podejmować decyzje, jak kształtować ten zespół, jakie narzędzie mu dawać, w jaki sposób teraz, no bardzo duży temat jest związany, przepraszam za anglicyzm, ale <laughs> upskillingiem. Bardzo ważny temat jest związany z tym, żeby najlepszych ludzi zatrzymywać w organizacji. Więc jak osiągać wyniki, jeżeli się nie ma świadomego, nie podejmuje się świadomych działań w tym obszarze? A to są ludzie. No nie sprzedają maszyny jeszcze.
Powiedziałeś kultura. Czym dla ciebie jest kultura? Jak ją definiujesz?
Kultura to jest to, o czym mówiliśmy. Jak ja się czuję w niedzielę wieczorem, myśląc o tym, po co idę w poniedziałek do pracy i jak się w tej pracy będę czuła. To jest wspólnota celów, to jest wspólnota zachowań i akceptacji pewnych zachowań, bądź braku akceptacji pewnych zachowań. Czasami no, mam sporo już tego doświadczenia i różnie było na przykład z misją firmy, bo myślę, że to jest też dosyć częste, że ta misja jest czymś sztucznym, wiszącym na ścianie, a kultura swoje, prawda?
Mhm.
Jak to mówi mój kolega, że kultura potrafi <laughs> zatopić każdą strategię, jeżeli się nie weźmie jej pod uwagę. Więc kultura to jest tym, co nas napędza, jakby takim DNA nas jako grupę osób, które przychodzą do pracy, działają na rzecz rzeczy, którą mają osiągnąć. Bardzo też jestem dużą fanką jakby nazwania, jakie zachowania są ważne dla nas. Często to jest bardzo domyślne, na przykład jak mówiliśmy o początku tej transformacji, to zresztą jest do dzisiaj, że klient jest najważniejszy i dobro klienta jest najważniejsze, to było absolutnie niedyskutowalne. I do dzisiaj tak jest, bo to jest taki silny element tej kultury, ale też można, jakby mówiąc o innych oczekiwanych zachowaniach, na przykład branie odpowiedzialności za wynik albo współpraca zespołowa, spowodować, że tą kulturę możemy jakby kształtować. Natomiast po pierwsze zmiana kultury nie jest łatwą rzeczą i na pewno nie jest szybką, a po drugie ona musi być autentyczna, czyli wychodzić od liderów. W zmianie kultury organizacyjnej jest bardzo ogromną rolę, coraz bardziej docenianą mają menadżerowie, którzy bezpośrednio zarządzają ludźmi. Bo wiecie, jeszcze tak, zarząd to tam wie, co chce osiągnąć, prawda? Ale to, żeby menadżer motywował swoich ludzi, z którymi na co dzień ma do czynienia, w jaki sposób Zespół ma funkcjonować. Na co zwracam uwagę? Co jest dla nas ważne, to jest kluczowe.
Ty powiedziałaś lider, tak? Ma duży wpływ na kulturę. To jak to jest z tymi liderami? Jakimi wartościami oni się powinni kierować? Czy w ogóle jest coś takiego jak konieczne wartości lidera, żeby taką kulturę budować? Jakie są twoje wartości?
Myślę, tak, jeżeli chodzi ogólnie o lidera, to ja mam to szczęście, że obserwuję wielu fantastycznych liderów i oni mają jedną cechę, ale to być może jest <laughs> związane z kulturą, w której żyjemy, a mianowicie właśnie bardzo duże skoncentrowanie na zespole, na tym, żeby zespół był z jednej strony praca z zespołem, nad pokazywaniem możliwości rozwoju, nad adresowaniem tematów, które powodują, że zespół się potyka o jakieś bariery. Więc mam to szczęście, że na co dzień obserwuję takich liderów. Ja też jestem takim liderem. Znaczy nie ma czegoś takiego, że jak ktoś ma potrzebę, żeby ze mną porozmawiać i potrzebuje wsparcia, to żeby nie miał mojego czasu. Więc to jest czas dedykowany ludziom, którzy de facto chcemy, żeby no, osiągali te wyniki, na których, skoro już tutaj mówiliśmy o sprzedaży, na których nam zależy, ale w sposób autentyczny.
Mhm. No i trzeba trochę pozwalać ludziom niżej w organizacji, żeby mogli też sobie te ich stanowiska kraftować, tak, dopasowywać.
Absolutnie, absolutnie to jest kluczowe, bo jak inaczej czuć się dobrze w miejscu, w którym jesteśmy. Wiadomo, że są rzeczy, które są nienegocjowalne i należy się nimi zająć i je dowozić, ale jest duży obszar takiej wolności, jak my to robimy. Dla mnie takim najbardziej obrazowym przykładem, jak ktoś robi job crafting albo go nie robi, są cold calle z różnymi tam fotowoltaikami i tak dalej. Są ludzie, którzy dzwonią i wiadomo, że chce się, nie masz czasu i rozmawiasz, ale potrafią wciągnąć rozmowę, a są ludzie, którzy czytają skrypt. No i to jest właśnie ta różnica między job craftingiem a brakiem job craftingu.
A co byś dosłownie w dwóch słowach poradziła komuś, kto mówi: mam niską empatię, taki się urodziłem, ja słyszę, że lider ma być empatyczny i to wszystko, co powiedziałaś. No ale to nie moje kompetencje. Co ma robić taki lider?
No właśnie to jest bardzo ciekawe. Ja myślałam, że z empatią się rodzimy albo nie, nie mam psychologicznego wykształcenia, a okazało się, że empatia to kompetencja, którą się ćwiczy. Można wyćwiczyć optymizm, można wyćwiczyć empatię, bo to jest decyzja, którą podejmujemy. Jeżeli mówimy, nie mam takiej kompetencji albo ta kompetencja jest nierozwinięta, no to pytanie, co z nią robisz? Chcesz czy nie chcesz?
Okej. Mamy taką małą tradycję w naszym programie, że pytamy gości o ich ulubione lektury. Powiedz, co fajnego byś poleciła liderkom i liderom do poczytania.
Ja nawet przyniosłam ze sobą. To jest tak, że przyniosłam dwie książki. Dzisiaj stanęłam przed półką i się zastanawiałam, czym chciałabym się podzielić. No i wybrałam dwie. Jedna to jest 4000 tygodni, a druga to jest Esencjalista. One są trochę inne, ale o tym samym. 4000 tygodni jest o tym, jak zarządzamy swoim czasem, ale też tak odczarowuje taki mit, że jak się dobrze zorganizujemy, to wszystko w życiu, na wszystko będziemy mieć czas. To jest książka, która świetnie tak pozwala spojrzeć realistycznie na nasze życie i też zadać sobie pytanie, czy naprawdę my musimy wszystko upchać w tym naszym życiu. Jak widać, ona jest trochę zniszczona, więc <laughs> często do niej wracam.
Używane.
A drugi to jest książka Esencjalista, która zmieniła mnie. Ponieważ ja miałam taką tendencję brania wszystko na siebie. Zresztą do dzisiaj mam, ale kompetencja, <laughs> nad którą pracuję. I mówię o tym, że właśnie na tym, co najważniejsze, się skupiać, wtedy człowiek jest bardziej szczęśliwy i tak naprawdę ma lepsze efekty, bo nie jest zmęczony ciągłym taskomanią czy tam listą to-dosów, tylko skupia się na tym, co naprawdę najbardziej istotne. Tą książkę poleciłam też kilku osobom i bardzo mi za to dziękowały, bo to jest faktycznie jakby problem naszych czasów, że chcemy za dużo robić, ale nie patrzymy, jaka z tego jakość wychodzi. Więc to, co łączy te dwie książki, to jest to, z czym ja się borykam, czyli taki zasób jak czas albo jego brak, albo sensowne jego wykorzystanie. I bardzo je polecam.
No właśnie.
Ta książka ma podtytuł Mniej, czyli lepiej, ta druga. I mam nadzieję, że będziecie Państwo mieli takie wrażenie po tym programie, że mimo, że mieliśmy tylko 20 minut, to to mniej wyszło na lepiej. Także zapraszamy Państwa na następne odcinki, a Marlenie Huszczak bardzo dziękujemy, że byłaś z nami.
Bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę.
Dziękujemy. Dziękujemy. Do zobaczenia.